Znajdujące się w Indiach dawne świątynie oszałamiają swoim kunsztem i precyzją wykonania. Charakterystyczny styl wzbudza w człowieku uczucie obcowania z siłami nie z tego świata. Historia Indii wypełnia całe spektrum poszukiwań najskrytszych tajemnic rozwoju ludzkiej cywilizacji. Począwszy od starożytnego Mohenjo-Daro, zniszczonego przez wydarzenie, które dzisiaj powiązywane jest z wybuchem ładunku jądrowego, po latające wimany i opisy tragicznych zdarzeń i klęsk żywiołowych zawartych w Mahabharacie. Niektóre pradawne świątynie Indii, choć nie tak stare jak ruiny Mohenjo-Daro, stanowią spuściznę i kontynuację tej wspaniałej i rozwiniętej cywilizacji. Wciąż trudno zrozumieć, przy użyciu jakich technologii zostały wykonane, jakimi rozwiązaniami oraz narzędziami posługiwali się ich budowniczowie. Dzisiejszy odcinek zostanie poświęcony tajemniczej świątyni Ramappa, która obfituje w innowatorskie rozwiązania technologiczne, które w dzisiejszych czasach są stosowane przy konstrukcji wielu japońskich drapaczy chmur. Według oficjalnych danych świątynia liczy osiemset lat. Choć wydaje się to niewiele, to warto spojrzeć na obiekty sakralne budowane w tym samym czasie w Europie. Różnice widoczne są na każdej płaszczyźnie. Dokładność i precyzja indyjskiej świątyni oraz skrupulatność, z jaką została wybudowana, przyćmiewa te najbardziej okazałe w Europie. Ramappa wypełniona jest bazaltowymi kolumnami i wypolerowanymi na lustrzany połysk. Ozdobione są niezliczoną ilością drobnych i większych rzeźb oraz ornamentów. W niektórych wykutych w litym bazalcie w tajemniczym celu wywiercono maleńkie otwory. Świątynia znajduje się w niewielkiej wiosce Palampet Venkatapur Mandal w południowych Indiach. Inskrypcje wewnątrz świątyni pochodzą z tysiąc dwieście trzynastego roku. Mówią, że została zbudowana przez generała Rechelę Rudrę Reddy za panowania kakackiego władcy Ganapati Deva. Jednak nazwa świątyni została nadana na cześć jej architekta i jest to jedna z niewielu w Indiach nosząca imię architekta stwórcy. Ze wszystkich świątyń z tego samego okresu najlepiej zachowana jest właśnie świątynia Ramappa i zawdzięcza to innowacyjnym rozwiązaniom technologicznym. Świątynia została zbudowana na ułożonej wcześniej wielkiej kamiennej platformie w kształcie gwiazdy o wysokości niespełna dwóch metrów. Konstrukcja podpierana licznymi masywnymi kolumnami w osobliwych kształtach została zaprojektowana tak, aby była w stanie przetrwać największe kataklizmy.
Ramappa została poddana wielkiej próbie w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku. W tym czasie niedaleko świątyni wystąpiło potężne trzęsienie ziemi. Jego siła była tak duża, że wszystkie budowle wokół niej zawaliły się, a grunt pękał w licznych miejscach. Ramappa przetrwała, a system ochronny zadziałał. O sile trzęsienia mogą świadczyć potężne kamienne bloki podłogi świątyni, które zostały wybite z fundamentów oraz kolumny, które obniżyły się o około trzydzieści centymetrów. Pomimo widocznych śladów mierzenia się z siłą natury, Ramappa przetrwała niszczycielskie trzęsienie ziemi. Badacze poświęcili wiele czasu, aby zrozumieć wszystkie aspekty konstrukcji budowli, które stanowiły skuteczną ochronę przed kataklizmem. Dużą rolę w odporności konstrukcji odgrywał dach wykonany z bardzo lekkiego, porowatego materiału, który, jak później się okazało, jest w stanie unosić się na wodzie. Materiał nazwano pływającymi cegłami. Próbki tych kamieni zostały wysłane do badania doktorowi Habibowi Hamanowi, głównemu chemikowi w Państwowym Laboratorium Przemysłowym w Hyderbadzie. Ekspert stwierdził, że cegły mają sztuczne pochodzenie i porowatą strukturę, dzięki czemu dobrze unoszą się na wodzie. Materiałem, z którego wykonana jest porowata cegła, były między innymi trociny, a sam materiał może być kojarzony z pumeksem, choć nim nie jest. Co więcej, pływające cegły posiadają wagę, która wynosi zaledwie od jednej trzeciej do jednej czwartej klasycznych cegieł o tym samym rozmiarze. Niestety, jak często to bywa w przypadku dawnych zaawansowanych technologii, przepis na stworzenie lekkich cegieł nie zachował się. Dzięki zastosowaniu tego materiału dach świątyni jest od sześćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu procent lżejszy, a materiał był bardziej elastyczny, co zapobiegło zawaleniu się dachu, a tym samym poważnemu uszkodzeniu konstrukcji. Kolejnymi rozwiązaniami niwelującymi trzęsienie ziemi była posadzka, fundamenty świątyni oraz podłoże, na którym ją wybudowano. Ostatni aspekt jest szczególnie zastanawiający. Kamienne bloki podłogowe nie były sztywno połączone z kolumnami świątyni, ale zostały wstawione w specjalne niewielkie rowki. Świątynia została ulokowana na tak zwanej poduszce o grubości dochodzącej do trzech metrów. Współcześni architekci i badacze odtworzyli ten proces. W pierwszej kolejności twórcy Ramappy wykopali dół, nad którym docelowo miała powstać świątynia. Został wypełniony charakterystyczną mieszanką sproszkowanego granitu, cukru trzcinowego oraz piasku rzecznego. Istnieją przypuszczenia, że w procesie tworzenia tego materiału udział brały dodatkowe składniki, których identyfikacja pozostaje bardzo trudnym zadaniem. Gotowy materiał został umieszczony do wcześniej wykopanego dołu, a na jego szczycie usadowiono wielką podstawę w kształcie gwiazdy, na której postawiono świątynię.
Ekaterina Norkina, badaczka z Centrum Badawczego Laboratorium Historii Alternatywnej, jest przekonana, że starożytni architekci brali pod uwagę wysokie prawdopodobieństwo trzęsień ziemi przy projektowaniu świątyń. Traktat Vastu Shastra, nauka o budownictwie, podaje szczegółowe zalecenia, jak budować świątynię, aby nie zawaliła się od wstrząsów. Patrząc na zdjęcie Ramappy od wewnątrz, szybko dostrzeżemy, że niektóre z kolumn są widocznie przekrzywione, sprawiając wrażenie, jakby za chwilę miały się zawalić. Jednak całość konstrukcji jest bardzo stabilna i odpowiednio sztywna. Część filarów wewnątrz budynku wygięła się, ale nie pękła dzięki wiedzy starożytnych architektów. Stworzony system bezpieczeństwa zadziałał i ochronił świątynię. Oprócz zaawansowanych cech konstrukcyjnych w świątyni występują liczne oryginalne figury oraz rzeźby, które sprawiają wrażenie, jakby były odlane z metalu. Za to wrażenie odpowiada wypolerowany na wysoki połysk bazalt. Oprócz mniejszych zdobień występują również te znacznie większe, które są wykonane z solidnych, ogromnych kawałków bazaltu, których waga dochodzi do pięciu ton. Do tej pory pozostaje tajemnicą, w jaki sposób dawni mieszkańcy tego regionu dokonali tak wspaniałych rzeczy. Uwagę przykuwa tajemnica, która odnosi się do sposobu podniesienia i ulokowania gigantycznych kolumn oraz bloków bazaltu. Wszystkie bazaltowe elementy świątyni, w tym kolumny, są wypolerowane na wysoki połysk i pokryte bardzo drobnymi rzeźbami. Wiele najmniejszych ornamentów posiada w sobie bardzo małe otwory, które mają średnicę kilku milimetrów. Są tak zakrzywione, że nie da się w nie włożyć prostej igły lub cienkiego wiertła, a jedynie giętki i cienki drut. Skrupulatność, dokładność oraz niesłychane mikroskopijne rozmiary części zdobień sprzyjają zadaniu pytania, jak starożytni architekci mogli wykonać takie zdobienia na dodatek w litym bazalcie. Niektórzy turyści zwiedzający świątynię oraz badacze działający na własną rękę, w tym Parvin Mohan, donoszą, że delikatne puknięcie w bazaltowe kolumny emituje cichy, charakterystyczny, metaliczny dźwięk. Z tego względu niektórzy uważają, lecz niestety póki co nie da się tego potwierdzić, że kolumny wraz ze zdobieniami zostały odlane. Uważa się, że topienie i odlewanie bazaltu nie wpływa negatywnie na jego integralność sieci krystalicznej, a jakość materiału nie ucierpi. Jednak topienie bazaltu wymaga temperatury około tysiąca pięciuset stopni, więc dawni architekci musieliby posiadać specjalistyczne piece oraz odpowiedni surowiec, który w czasie spalania osiągnie odpowiednią temperaturę. Dodatkowo osiągnięcie takich wartości wymaga dużej ilości tlenu dostarczanego cały czas w chwili spalania.
Patrząc na dokładność i niesamowitą precyzję wykonania kolumn bazaltowych wraz z niezliczonymi zdobieniami, rzeczywiście można odnieść wrażenie, że nie zostały one wykonane za pomocą młotka i dłuta. Technologia stosowana przez architektów Ramappa jest porównywalna do współczesnej, używanej przy budowie najwyższych drapaczy chmur, które szczególnie w Japonii budowane są z myślą zwiększonej odporności na trzęsienia ziemi. Niestety wiedza dawnych architektów zniknęła wraz z osobami, które ją posiadały i z powodzeniem stosowały. Patrząc na tę świątynię, można zadać sobie pytanie, skąd ta wiedza pochodziła i dlaczego ślad o niej zaginął. Dziękuję za Waszą uwagę, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.